Oh, is it what do you see as you twist the tiles?
Cześć! W tym odcinku przedstawię Wam to, co udało mi się zrobić przez ostatni tydzień, czyli nowy wzmacniacz do subwoofera, zarówno do domu, jak i do samochodu. A więc zapraszam Was do oglądania.
Do you see? What do you see?
Ok, teraz widzicie, na biurku leży sobie mój wzmacniacz. No jest on spory w porównaniu do poprzedniego, który robiłem i nawet mi się cały w kadrze nie mieści. Ale w tym wzmacniaczu doszło parę zmian. Przede wszystkim zastosowałem tą przetwornicę, o której mówiłem już przy okazji budowy tamtego wzmacniacza. Ona tutaj jakby wymaga tam powiedzmy od 12 do 16 V napięcia wejściowego, a na wyjściu daje 24,5 V. Tutaj mamy ten sam wzmacniacz, czyli TDA 7492, jednak tym razem połączyłem te wyjścia równolegle. Wyjścia głośników połączyłem równolegle. Napisał mi jeden z widzów, że tak można by było zrobić, w tym samym zwiększyć moc. I postanowiłem, że poczytam trochę o tym na forach, oczywiście anglojęzycznych, bo po polsku ani słowa o tym nie było. I rzeczywiście można połączyć w tym przypadku wyjścia głośników, ale pod warunkiem, że wejście będzie mono, czyli zarówno lewy, jak i prawy kanał będzie miał dokładnie ten sam sygnał. Więc tutaj wystarczyło połączyć sobie kanał lewy i prawy. Zasilanie 24,5 V, głośniki tutaj, wyjścia na głośniki połączone równolegle, czyli plus do plusa, minus do minusa, to jest ważne. I tutaj jeszcze jedna płytka, którą już na pewno przez parę minut filmu widzieliście, czyli jest to przedwzmacniacz. Tak, zastosowałem tutaj przedwzmacniacz aktywny, dokładnie chodzi o filtr dolnoprzepustowy, ponieważ w tamtym wzmacniaczu cały ten filtr był pasywny. Powodowało to duże straty na głośności, no i przez to nie mogliśmy wykorzystać całej mocy tego wzmacniacza. Więc tutaj zastosowałem jeden wzmacniacz operacyjny LM358 i dwa potencjometry. Ten będzie regulował częstotliwość graniczną filtru, a ten reguluje po prostu głośność za przedwzmacniaczem. Mamy tutaj wejście sygnału na tych cinchach, na RCA.
I w zasadzie no to jest tyle, tak? Tyle jeśli chodzi o samą budowę. Jeszcze przód. Tutaj mamy złącza bananowe, do których będziemy podłączać zasilanie. Zastosowałem bananowe dlatego, że mają wysoką, jakby może nie wydajność, ale mogą znieść więcej prądu niż jakieś tam zwykłe jacki zasilające. I dodatkowo takie coś łatwo zastosować w samochodzie, ponieważ w samochodzie prowadzimy jakiś grubszy przewód, tak powiedzmy, no ile tam, 1,5 mm kwadratowego, nawet 1 mm by starczył, bo tu mamy chyba, no mamy tutaj 100 watów, tak, więc wystarczy taki 1 do 1,5 mm kwadratowego, dwa razy. I zaciskamy to na konektory złącz bananowych, czyli po prostu odkręcamy sobie te złącza i tam wsadzamy konektor. I takie połączenie jest trwałe, na tyle trwałe, że się raczej nie rozłączy podczas jazdy, a i wygodne. Tak samo w domu możemy przejściówkę zrobić. No, żebym zrobił to na jacki, no to trzeba by było więcej kombinować, dorabiać przewody, no i tak dalej. Tutaj mamy bezpiecznik. Bezpiecznik zastosowałem 10-amperowy, także tutaj zniesie maksymalnie 120 watów, gdyby to cudo tyle pobierało. Nie sądzę, że będzie aż tyle pobierać, ale bezpiecznik zawsze z jakimś zapasem stosujemy. I to jest bardzo ważne, bo o ile w domu mam jakiś zasilacz, który ma zabezpieczenie przeciwzwarciowe, no to akumulator w samochodzie już takiego czegoś nie ma. I tutaj dla naszego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa samochodu warto zastosować bezpiecznik za 20 groszy, który uratuje nasz samochód na przykład przed pożarem, gdyby doszło do jakiegoś zwarcia. Oczywiście przypadek ekstremalny, ale warto zabezpieczyć tutaj bezpiecznikiem. I jeszcze oczywiście typowe złącze, terminal głośnikowy do podłączenia głośników. Także w tamtym wzmacniaczu mieliśmy do dyspozycji maksymalnie 50 watów, z czego i tak pewnie wykorzystywaliśmy połowę, przez to, że był to filtr pasywny i część sygnału została tracona. Tutaj mamy połączone równolegle głośniki, czy wyjścia głośnikowe, mamy przedwzmacniacz aktywny, czyli myślę, że możemy już znacznie więcej mocy wyciągnąć. Nie wiem, czy dokładnie 100 watów, ale na pewno więcej niż w przypadku tamtego wzmacniacza. I tutaj mamy jeszcze przełącznik, może niezbyt istotna rzecz, ale jest przełącznik. I wzmacniacz właśnie tak wygląda w środku. Za chwilę omówimy sobie jeszcze raz schemat tego wzmacniacza, jak to wszystko połączyć. Bo jak widzicie, nie nagrywam już tutaj filmu z tego, jak montuję ten wzmacniacz, ponieważ było tutaj parę problemów. Między innymi wyobraźcie sobie, że z tych złącz powypadały śruby. Musiałem <laughs> wymienić na nowe. No było tutaj trochę <laughs> męczenia się z różnymi głupstwami, które nie powinny się przydarzyć, ale jednak. Więc wolę już nagrać po prostu film z tego, jak ten wzmacniacz jest gotowy. I mamy jeszcze oczywiście drugą część pokrywki. Tutaj mamy drugą część obudowy.
I wystarczy założyć i z dołu zakręcić. I w taki oto sposób będziemy zaraz testować, ale najpierw schemat. Ok, teraz omówimy sobie budowę tego wzmacniacza na schemacie. Będę rysował tutaj elementy w postaci takich schematów blokowych, ponieważ jest on tutaj zrobiony właściwie z dwóch modułów gotowych i jeden mój, czyli ten filtr na płytce uniwersalnej. Ok, więc zaczynamy od zasilania. Robimy to tak, że mamy dwa złącza bananowe. Ja Wam może przybliżę. O, lepiej będzie jak przybliżę. Mamy dwa złącza bananowe, plus i minus. I teraz tak, z jednego prowadzimy bezpiecznik 10-amperowy. Tutaj narysujemy sobie taką masę, żeby nie komplikować schematu. I mamy coś takiego jak przetwornica. Przetwornicę tu oznaczę DC-DC i do masy. I teraz tak, mamy sobie jakiś potencjometr i tym potencjometrem należy wyregulować jakby napięcie, tak żeby na wyjściu było 24,5 V, może być 25, ale powiedzmy, że niech będzie 24,5, tak żeby nie przekraczać tego napięcia dla kondensatora na płytce, bo tam jest do 25 V. Ok, jak mamy już sobie taką oto przetwornicę, to tu oczywiście do masy, bo masa jest wspólna. I teraz będziemy mieli nasz wzmacniacz. Będziemy mieli wzmacniacz, jest to TDA 7492. I teraz tak, zasilanie oczywiście prowadzimy zgodnie z zasilaniem, tak? Teraz sygnał audio będzie wychodził nam z filtra. Teraz tak, łączymy sobie te dwa kanały, jeśli to jest lewy, to jest masa i to jest prawy, to sobie lewy z prawym łączymy. Musimy mieć dwa przewody, tak żeby dźwięk był mono. Tutaj mamy już sygnał. Teraz ważne są te połączenia głośników. Jeśli mamy plus, minus, plus, minus wyjścia, to robimy tak, że plusy do plusów, tak, i minusy do minusów. Tutaj będzie nasz głośnik, tu będzie nasz subwoofer. I teraz z tym sygnałem. Mamy sobie jeszcze ten filtr. Ja schematu filtru nie będę rysował, bo ten schemat macie tam w opisie filmu. Będziecie mieli do pobrania. <clears throat> Narysujemy sobie taki bloczek. I teraz tak. Będziemy mieli jeden potencjometr do głośności i od niego będzie wychodzić dźwięk. Tak, to oczywiście do masy łączymy. I tutaj wychodzi jakby już sygnał użyteczny. Mamy jeszcze drugi potencjometr. Jest to low pass filter, czyli regulacja tej częstotliwości granicznej. I tutaj jak wchodził nam sygnał z tej strony, to będziemy mieli właśnie dwa cinche, dwa razy RCA.
Wiecie co, nie wiem jak się dokładnie to cinczy rysuje, tutaj nie hejtujcie. Narysujemy sobie tak symbolicznie, o. I w ten sposób mamy jakby cały schemat blokowy naszego wzmacniacza. Zobaczcie, sam w sobie nie jest trudny, zrobiony z modułów, także mamy tu pewne ułatwienie. A i oczywiście, jak zwykle zapomniałem o czymś, tutaj jest ten włącznik. O, tu jest włącznik, który pokazywałem Wam. I tak, i to w zasadzie tyle. Chyba nic mi się wydaje nie pominąłem. Jeszcze, pominąłem. Tutaj zasilanie do filtra. Tutaj też będzie 24,5 V. Sobie podłączycie to wszystko wspólnym zasilaniem, bo filtr też wymaga zasilania, bo jest aktywny. Ok, więc myślę, że to jest wszystko, jeśli chodzi o schemat. Ja jeszcze Wam to oczywiście ładniej narysuję w jakimś iglu albo w czym, także będziecie mieli do pobrania zapisu. A teraz przejdziemy do testu naszego wzmacniacza. Na początek zaczniemy sobie od instalacji naszego urządzenia. Instalacja jest bardzo prosta. Na początku montujemy bezpiecznik 10-amperowy w tym oto gnieździe. Następnie do złącz bananowych przyłączamy zasilanie. I do terminala głośnikowego podłączamy oczywiście przewody od głośnika. Teraz możemy obrócić nasz wzmacniacz i zająć się instalacją z drugiej strony. Teraz z tej strony podłączamy sobie źródło sygnału ze złącz RCA. Ok, w zasadzie to jest tyle. Ok, teraz już podłączymy nasz wzmacniacz do źródła sygnału. Włączę tutaj muzykę i głośniki są połączone w systemie 2.1, czyli nie będziecie słyszeć tylko i wyłącznie subwoofera, ale też głośniki zwykłe. To, mam nadzieję, da lepsze porównanie dźwięku niż słuchanie samych niskich tonów. W zestawie oczywiście to o wiele lepiej brzmi. Także zaczynamy. Ja tutaj włączam muzykę i włączamy sobie wzmacniacz. Na razie leci muzyka tylko z głośników zwykłych. Teraz oczywiście nic nie słychać. Musimy sobie dostosować pasmo oraz głośność. Może najpierw zaczniemy od głośności. Teraz regulujemy pasmo. Może niezbyt dobry moment w piosence, bo nie słychać basów. Tutaj będzie dobrze. Gdzieś tutaj.
Ok, czyli mamy głośność maksymalną i teraz będziemy dostosowywać sobie pasmo. To już jest chyba najmniejsza częstotliwość graniczna. Myślę, że dobrze jest gdzieś o tak po środku. To oczywiście trzeba dostosować w zależności od pomieszczenia, czy też jak montujecie w samochodzie, to też w zależności od miejsca subwoofera w samochodzie. Ok, teraz podgłośnimy sobie jeszcze. Dźwięk jest naprawdę potężny. Nie wiem, czy nie ma przesterów w kamerze. Możliwe, że są, bo jest naprawdę nieźle tutaj hałas. Jeszcze Wam pokażę, jak chodzi sobie głośnik. Ok, myślę, że już wystarczy tej pobudki w bloku. To było wszystko. To jest wszystko na ten odcinek. Jeśli film się Wam spodobał, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę pod filmem. Nie zapomnij także subskrybować mojego kanału. Jeśli doceniasz moją pracę i chcesz się wesprzeć, to zapraszam Cię na mój profil na stronie Patronite. Tam możesz przelać dowolną kwotę na rzecz rozwoju kanału. I dzięki temu myślę, że będziemy robić jeszcze lepsze, bardziej ekstremalne wzmacniacze, ale również inne projekty DIY. Także dzięki Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!
As the dark energy flows from.